Siema, ja jestem Beforna Maxis, a to jest kolejny odcinek, no kolejny, drugi odcinek z gry Paper, Paper trzy D. Więc, ej, wczoraj nie zmieniłem nazwy, ale okej. Niech będzie. Dobra. Okej. Mam kaczusz. Coś się nie podoba? Ty? Dobra, ja to będę tak teren tak zabierał se. Tak jak zawsze. Jak oni mi będą tak teren zabierać, to ja to, to, to nie wyjdzie nigdy. Okej. A ty co sobie myślisz? A ty co? Że tak o będziesz mógł ten... I... Uwaga, teraz najgorsze. Najgorsze, czyli ten spot, ja tego nienawidzę. Ja już wcześniej sobie, tylko ja odinstalowałam, żeby grać o, ogólnie od nowa z wami już. I ja pamiętam tą kaczuszkę, jak miałem problemy. Tam zawsze ktoś czekał na mnie. Na dole. No już schodzimy powoli w dół. To jest chyba moja ulubiona część, bo jest tam tak fajnie i równo. No nie równo. W Paper trzy D nic nie jest równo. Chyba że twój kwadracik. No. On jest jako jedyny równy. Ci tak jeździ po krzywej płaszczyźnie. No i właśnie o tym mówiłem. Czyli taki, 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 taki gracz, który czeka na ciebie, gdy już widzisz swój drugi koniec, ale on cię zabija, bo po prostu ci nie chce tam dojść dość. Ale czasem się udaje na przykład z nim wygrać. No, no. I czasem się tak dzieje właśnie. To jest akurat moje... Jo, jo, co jest? Ale to było kozackie. dziesięć gracza zabiłem. Wow. No nie za, nie za tym razem, ale... Ale, wow. No jest jakaś papuga. P, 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 G, P, P, K, B, P, K, P, K, B, K, P, K, B. Dobra, daj mi spokój, papuga. Jak ty się w ogóle nazywasz? Merkury Rebon. Merkury? No Merkury. To nie wiem, co to jest. Tam jest nocny magnes, chyba to ta... Tak się... No i czemu ja do niego leczę? Czy ja jestem... Zamknij się, czy ja... No o co chodzi? Przecież miałem extra life.
Przecież miałem extra life, ej. O co chodzi? Przecież miałem extra life. Przecież kliknąłem dokładnie extra life. Nie wiem, nie rozumiem tego. Ta gra jest dziwna. O, mnie zrespiło, jak już mam ten... te... Je! Uff, jak! Dobra, no ej, to trzeba... To będzie dziwnie trochę wyglądać, ale dobra. Dobra, ja będę po prostu tak zajmował, o tak, o ten, o. Kawałek po kawałek. Dobra. Ej, ciekawe co by było, jakbyśmy przejęli taką mapę w tym, w tym zwykłym Paperze. Ciekawe, że to by było... Nie, to by było możliwe. Oczywiście, bo widziałem. Nawet bez cheatów. Przecież nie ma gry, której się nie da przejść. Chociaż... Nie wiem, ja nie znam wszystkich gier. Jakbym znał wszystkie gry, to bym wam odpowiedział na to pytanie, czy jest gra nie do przejścia. Dobra, ja okrążam znowu kaczkę. <laughs> Nie okrążam, bo już to zrobiłem. Dobra, proszę bardzo. cztery kile. Co mi to już było? Jej, siedemdziesiąt... E, co mi to? Ktoś teren... Dobra, extra life, extra life. Obejrzę z wami tą reklamę.
Oh no!
O nie! Pomińcie se. Do tego momentu. O, do tego właśnie. No i znowu to samo. No gówniana jest ta gra. Extra life tutaj nie działa. Jeszcze będę mogę krążyć są tak o jak debil. Jak mnie teraz nie zrespi, to będę wkurzony. Ej, ale ja chcę ta kaczkę dokończyć. Te, te, kaczka. Oby nie zaczynał. Ja, tak. Jak ja to kocham. Ej, robimy to. Ło, proszę bardzo. Już mamy osiemdziesiąt dziewięć procent mapy. Ale jak tak będzie, będzie, jak źle będzie iść, to możemy stracić to wszystko. Tam jest jakiś U F O.
Dobra. Okej. To jest sklejka, on mi się film wyłączył, ale już nieważne. Dobra, idę tam. O, dzięki za teren. To wszystko moje ma być. I będzie. O czym ja mówię? E, e, co mi teren zabierasz? Co mi teren zabierasz? Te, czy ja ci pozwoliłam? Teraz ja będę taki, proszę bardzo. No, taki byłeś fajny, tak? O, o tak, o taki chcę być? Dobrze, dobrze, to zobaczymy, kto tu jest lepszy w zajmowaniu terenu. No. Żaden mi się tu jakiś pimpek nie zrespi? No, mam nadzieję. Dobra, kończymy. Czy, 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 czy. Uwaga, trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. Koniec! Tak, już, tak, to teraz. Ej, to dziwnie wygląda trochę ta kaczka, trochę tak przerażająco. Ale nieważne. Okej. Kurde. Dobra. Takie reklamy są krótkie nawet. Która godzina? Okej. Statek piracki chcę. A nie, nie. Nie. Ale ja nie chcę. Ej, to jakoś tak mega wychodzi wszystko. Co jest? Bardzo mi wychodzi. O, ej, może spróbujemy jeszcze play satelit, satelit, satelit. No, satelit jest prosty. Ale trochę tak, trochę tru, trudno się to robi, ale... Ale spoko. Okrążymy to. O nie, tu jest jeszcze gorsze to. Oh no. Oh no. Ej, ale nie. Ale czekaj, ale nie. T, D, E. No.
Co mi robisz? Co mi robisz? Diamencik widziałam na YouTubie, że każdy ma tam na dole, czy gdzie tam, to ma jakiegoś zbagowanego, że mu te, teren nie leci. Ja! Co to było? Aha. No nie, no nie, może mi nie złapie extra life.
You've received I can earn real money.
Okay, zaraz zobaczymy, zaraz zobaczycie. Okej. Zobaczmy. Denerwują te reklamy PayPala, jeszcze myślą, że coś zarobią. To miałem kiedyś, ja widziałem, że to... Ja, ja od razu wam mówię, że to po prostu to jest nonsens. To nie jest to samo, co w reklamach. Wygrasz się niby osiemdziesiąt złotych? No nie no. Jaki ja jestem głupi. Jak se, y, jak se zrespisz ten, znaczy jak se zrobisz ten osiemdziesiąt to nawet było niemożliwe, na przykład Plinko Master. To też miałem, no nie, to też miałem, o to, no, o dokładnie to. Clash Out to chyba się tak nie nazywa, ale nieważne. No nie, no nie! A było już tak pięknie. Ja muszę mieć satelitę i ten. Noż dlaczego? No nie! No nie mogę się ruszyć! No co jest? Boże! Czemu mi nie chciało? Czemu mi nie szło? Boże, to za gówniana gra. No może mówię jak jakiś ośmiolatek. Ale Jezu! To jest wkur. I znowu, znowu, znowu nie chciało mi się ruszyć. Ale już to opanowałem. Chyba.
O nie, teraz to najgorsze będzie. Czyli oto. A przynajmniej rozwaliłem jakiegoś pimpka. Serio? Dobra, poczekam z wami. Wytrzymajcie, proszę. Wytrzymajcie. Ta gra też tak nie wygląda w realu. Jestem tego niemal pewny. Możecie sobie nawet sprawdzić. Wow. War and Order. No. No to mi się tak krzywo zrobiłem się. Tak krzywo jakby i to jest takie... No. No nie, nienawidzę Speeda. Speed to jest najgorsze, co może być. No, już widzę. O, i, i znowu ta sama sytuacja, czyli teraz jeszcze gorzej, czyli dwóch gości. Znaczy twój, jak widzisz swoją drugą końcówkę. Albo je. No i właśnie, właśnie o tym, właśnie to się tak kończy bezsensownie. To jest debilne. Ile mam robić tą sat- Ile mam robić satelitę? Nie wiem, nie interesuje mnie to. Żegnajcie debile i pa.